Są rzeczy na świecie, których nie da się powtórzyć, ale jeśli potrafisz, jesteś naprawdę wyjątkowy. Pierwsze zadanie: spróbuj odtworzyć ten dziwny gest palcami. Jeśli ci się uda, wyślij zdjęcie w komentarzach. Należysz do 15% ludzi na świecie, którzy potrafią to zrobić. Kolejne zadanie: użyj kości środkowego palca, by polubić i zasubskrybować. Założę się, że nie uda ci się za pierwszym razem. Gotowy? Start. Trzecie wyzwanie. Jaka aplikacja pojawia się pierwsza po kliknięciu udostępnij, a potem więcej? Zakładam, że to Instagram. A tak przy okazji, czy wiesz, że jeśli mnie obserwujesz, moje zdjęcie profilowe zaczyna tańczyć? No dalej, spróbuj. Czwarte zadanie. Przytrzymaj długo przycisk komentarzy i wybierz ulubioną emotkę. Założę się, że wybrałeś tę emotkę. Ostatnie wyzwanie. Uwaga, to naprawdę trudne zadanie. Tylko 5% ludzi je zalicza. Jaki numer widzisz na tym obrazku? Zostaw odpowiedź w komentarzach.